Międzynarodowy Dzień Walki z Ubóstwem kolejny raz obchodzono w Kielcach. Bezdomni, pracownicy MOPR-u i pozostałych służb zajmujących się pomocą społeczną, przedstawiciele władz miasta, a także wolontariusze i młodzież z kieleckich placówek na znak solidarności oraz braterstwa oddali hołd ofiarom nędzy na całym świecie. Uczestnicy obchodów tradycyjnie odwiedzili miejsca poświęcone ubogim, Płytę Praw Człowieka oraz Krzyż Bezdomnych obok budynku Dworca P K P. Coroczne spotkanie organizowane jest między innymi przez Międzynarodowy Ruch A T D, założony przez ojca Józefa Wrzesińskiego.
Chciałbym, by ten głos osób biednych wybrzmiał przed osobami, od których zależą losy świata. On właśnie był takim głosem ubogich i można powiedzieć, że, że to nasze zebranie przy replice tej płyty, która jest w Paryżu na placu Trocadero, właśnie, właśnie ze słowami ojca Wrzesińskiego, ten nasz głos też dzisiaj ma być, ma być głosem tego, że dopominamy się o prawa dla osób ubogich, że na co dzień o nich się troszczymy.
Działania wspomagające bezdomnych podejmuje właśnie Międzynarodowy Ruch A T D.
Staramy się to zmienić, staramy się tłumaczyć ludziom, że można żyć inaczej, można żyć lepiej. Nie na dnie, ale, ale no, mój przykład, ja byłem przez wiele lat bezdomny. W tej chwili mam dom, mam y, rodzinę, mam małe dziecko, jak widać. Wyszedłem z dołka, jeszcze nie całkowicie, ale wyszedłem z dołka i staramy się o to, żeby więcej było takich ludzi.
Takich osób jest faktycznie coraz więcej.
Pewnego czasu, od kilku lat utrzymuje się na bardzo podobnym poziomie, to jest około siedem i pół tysiąca rodzin, a już na osoby przeliczając bez mała dwanaście. Wydaje się w tym roku, że nieco liczba tych osób spada.
Obchody Międzynarodowego Dnia Walki z Ubóstwem zakończyła msza święta odprawiona w kaplicy przy Domu Seniora. Tam też zorganizowano spotkanie dyskusyjne.